Ale ludziska, z tej strony Pan Kawka. Dzisiaj nagrywamy, ludzie, jak widzicie po tytule, opening. Tutaj mamy piętnaście skrzynek Brawl Boxów, jednego Big Boxa i uwaga, tutaj jest też jeden Mega Box, więc, ale ludzie, też sobie dzisiaj kupimy tego skina. Na pewno, ludzie, tego sobie kupimy. No to cóż, ludzie, nic nam zaczęło tylko grać, a otwierać. Ale jakby co, wszystkie postacie, które wydropimy, jeżeli jakąś wydropimy, no to zagramy nią pod koniec odcinka. Da punkty do Daryla i punkty do Broka. Na razie nic nie ma, ale jest, jest stresik. Dobra, jest jeden bilecik. Dobra, są dwa bileciki. O, w końcu trzy gemy, w końcu jakieś gemy. Halo, ładuje się. Ej, wyrobię cięcie, bo nie wiem, kiedy mi się to załaduje. No, chwilę po tym, jak zrobię, jak się, jak zrobiłem cięcie, no to mi od razu to się pokazało. Ej, wy, bo nic nam na razie nie wypada, boję się troszeczkę o tego, o ten opening. Jest dobra, pięć gemów, ale super z gemami tutaj jest generalnie ogarnięte. Punktów do Bo, punkt do Nity i do Colta. Błagam, ej, niech coś dropnie, halo, bo ja się cały czas boję o to. Dobra, sześćdziesiąt dziewięć, ej, ale przynajmniej sobie gemy podbijam i to jak? Jezu, już ile hajsu mam. Dobra, no to ludzie, otwieramy Big Boxa i ja się modlę, żeby tutaj coś było. Nie, no nie ma. Super, po prostu nie ma. Dobra, po dwanaście żetonów. Oki. Dobra, ludzie, patrzymy i ludzie, komu możemy sobie ulepszyć? Nitę, El Primo i Mortisa, super, dobra. Ej, ale jeżeli coś tam nie wypadnie z tego Megaboxa, to ja po prostu jestem zawiedziony. Proszę, niech tutaj coś będzie. Zobaczymy sobie szanse. Mhm, szanse są takie. Epic, no to mamy dosyć dużą szansę. Dobra, no to proszę. Ludzie, kupujemy Megaboxa. I uwaga, ludzie, ja ściszam dźwięk. I nie wiem, ile tam będzie przedmiotów. Niech to. Nie, naprawdę nie. Nie, co wy mi zrobiliście właśnie? Nie. Tyle pracy ja tutaj, ludzie, robiłem. Po prostu, ludzie, nie, ja jestem zawiedziony. Cała, ludzie, praca psu na budę generalnie. No nie no. Nie no, wiecie co, no po prostu to jest... To jest coś...
Ludzie, ja po prostu nie wierzę w to, nie wierzę w to. Jak tak można komuś zrobić? Supercell, ogarnij się. Dobra, no to ludzie też kupujemy dzisiaj tak to skina. Rock'n'Rollowy Mortis na przecenie, no to przynajmniej nim sobie zagramy. Kupuję. Ten, ten ludzie skin to jest jeden z najładniejszych w grze, według mnie.
Have much fear, Mortis is here.
Dobra, no to ludzie.
I am a creature of the night.
Bierzemy ludzie go i gramy sobie jedną giereczkę na duo. Szczerze jestem zawiedziony ludzie, że żadna postać nam nie dropnęła, nawet jakiś epic.
Slice and dice!
Ale przynajmniej sobie ten, szansę na to podwiększyłem. Kurde, ruszaj się, Mortis. Nie spadam. Niech to, to są... Jakie są lagi? Ten Darryl na serio na tą skrzynkę nie poszedł? Jakie są lagi? No halo! Halo, jakie są lagi tutaj? O Jezu, co tu się dzieje? O Jezu, nie, ty tam nie wchodzi. ośm bit, halo, ośm bit. No przepraszam za ten... No co się tutaj dzieje z tymi lagami? Halo, no nie, no przestańcie. Super cyrugalnij się. Po tej aktualizacji coś mam jeszcze nie tak halo z głową. Supercell, no ogarnij się, no. Nie, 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 nie. Ratunku. <laughs> Sorka, stary. No nie, no co to ma być? No halo, co to są za lagi? No co to miało być? Nie no, jego poza po przegraniu Mortisa jest po prostu kozacka.
I am a creature of the night.
Wy to widzieliście? Jego pozę po przegraniu?
I am a creature of the night.
Dobra, słuchajcie, jak już dzisiaj wydajemy gemy, to na całość. Na serio, ludzie, na całość idziemy z tym śledziem. Tutaj mamy dwa. Ludzie, słuchajcie. Robimy, ludzie, to na całość. Chcę mieć wszystkie skiny w tej grze. Ludzie, robimy to na całość dzisiaj.
Dobra, na przecenie ludzie, złoty Barley jest z nami. Bum! Super, czyli do Barleya mam już trzy skiny i tak samo do Mortisa.
I believe you got bones.
Właściwie no to dwa już miałam na start gry, bo Mortis i w cylindrze. Dobra, to jest fajne generalnie. A little strong? Dobra, ale po prostu ten opening ludzie jak dla mnie by wszedł strasznie źle. Uuu, tutaj mamy. Poproszę do Bula, bo do Bula mam go ulepszać na ósmym po... Bo Bula już mam na kurde na tym, jak to było, na poziomie którymś tam. No ja się na szóstym, więc go będę... W ogóle wy zobaczcie ile mi brakuje... Zobaczcie ile mi brakuje do Barleya. Taki paseczek już jest mały. Dobra ludzie, no to teraz z Barleyem gram. Złotym Barleyem. Po prostu to jest fajny ten skin. Ludzie, jak wydajemy gemy, no to gemy na całość po prostu idą. No to ludzie, no to gramy teraz Barleyem złotym. Dobra, no to po prostu... No to dawaj. Chwileczkę. Ludzie, co tu się dzieje? Halo, co jest z tymi lagami? Ludzie, ja robię cięcie małe, bo tutaj są takie lagi. A więc tak, przegrałem tą bitwę, ponieważ nie wiem dlaczego, ale przez te głupie lagi, to moja postać zamiast uciekać od Pam, to kurde do niej się zbliżała, a Pam miała osiem aż power cubesów.
Feel my wrath.
Ludzie, słuchajcie, to było super, że dzisiaj była przecena na skina do Mortisa, bo ten skin, po prostu ten skin jest taki ładny.
You have been bested. Have much fear. Mortis is here.
Co prawda nie jest jakiś unikatowy, ale i tak jest fajny bardzo. Zobaczcie, ile teraz ludzie mam skinów w grze. Jeden do Bulla, do Colta jeden, do Mortisa dwa, do Barleya dwa.
Feel my wrath.
Dobra ludzie, no to tak. Po prostu ludzie mam na razie chyba sześć skinów, coś około tego. Nie mogę wierzyć, że nam żadna postać nie dropa, po prostu to jest takie zawiedzienie. Super, to po prostu ogarnij się, dobra? Ogarnij się z tym wszystkim. Bo naprawdę, co ty teraz zrobiłeś, no to ze mną, no to to już po prostu jest... Dobra ludzie, do zobaczenia i cześć.